No wchodźmy już, zamknij się. O. To jest już wieczór, no bo mama wyszła w ogóle i tak dalej, nie zrobiła obiadu i kazała mi przyjść z moją siostrą do tej restauracji. Dlatego postanowiłam, że od razu nakręcę następny odcinek. No to wchodzimy. Nareszcie, zamknij się. No widzimy, tutaj jest te... Wiesz, jak to jest chyba jakiś automat? Tam toaleta, to jest sklepik chyba. O, przy tym stoliku usiądziemy. Tutaj siedzimy jakiś przyjaciel, a tu chyba jakaś para, nie wiem. Tam jest sklepik? Dziwne. O, a tutaj na piętrze kuchnia. Fajnie. Tutaj, no. E, dzień dobry. W czym mogę służyć? O Jezu, nawet się nie zdecydowałyśmy, może kartę jakąś? Przykro mi, ta restauracja nie ma karty. No to chyba nie jest restauracja, ale mniejsza. Ym, bo my tu jesteśmy nowe, także proszę po prostu zrobić zamówienie. Dla niej zupę. Y, zupę. Y, a dla mnie na razie nic. Herbatę. No dobrze, jaka zupa? Ja chcę rybną. Zupa rybna? No nie wiem. Polecałbym pomidorową, bardzo smaczna. O, to poproszę pomidorową. Dobrze. Będzie za jakieś dwadzieścia minut. dwadzieścia minut. Ja nie chcę zupy, nie lubię zup. Dobrze, uspokój się, tak? No, no, ale ja nie lubię zup. Cicho bądź, siedź tutaj i do nikogo nie podchodź. Yy, dzień dobry. Halo. O, o, dzień dobry, dzień dobry. Co tutaj można kupić? A tutaj widzisz, obok mamy tutaj właśnie ciasto. Yy, tutaj mamy tak, no różne rzeczy. Picia, soki w kartoniku i w ogóle. Herbaty też? To herbaty się składa, yy, znaczy yy, tego, no, składa w zamówieniu. Dobrze, jakieś inne jedzenie? Na przykład jakieś, nie wiem, chrupki. Różne tam mamy marchewki, chrupki, dwa rodzaje. W tym właśnie automacie tam z tyłu. Aha, tamten, dobra. Y, no właśnie i tam, no i tutaj można kupić na przykład jabłuszka albo coś takiego. Aha. No to mam te ciasto. To może ja poproszę. To jest cytrynowe, tak? Bananowe. Bananowe to ja biorę. Biorę, biorę, biorę to ciasto, biorę je. Dobra. Coś jeszcze pani bierze? E, dla niej jakiś, nie wiem, sok.
Taka mała, to może weźmy mleko, co? Mleko, mleko. No dobrze, w domu nie ma mleka, to na wynos mleko. Ciepłe. Ciepłe mleko na wynos. No dobrze, to ja mam akurat. Dobra, to ciepłe mleko na wynos. To ja zaraz zapakuję i panią zawołam, żeby pani podeszła po swój tego. A, ej, to ty ciasto bierzesz? Zamknij się. Cię to nie miało być słodkie, żadnych deserów, mama mówiła, że jedzenie. Ja sobie biorę jedzenie, zamknij się. He, e, hamburgera. Hamburgera gorącego czy zimnego w domu sobie przyrządzę? No dobrze, coś jeszcze? Yy, woda. Woda jest w butelkach. No to wodę w butelce poproszę. To wszystko? Tak, to wszystko. To chwileczkę podejrzewam. Yy, gdzie to będzie? dwadzieścia dwa pensy. Proszę bardzo. Czyli ciasto mogę wziąć? Tak, ciasto proszę wziąć, zaraz panią zawołam po resztę. Dobrze, dziękuję. Czego drzesz się? Siary robisz tylko. Żadnej siary, mama powiedziała, że deser, a dla mnie to zupa, tak? Przecież sobie kupiłam. Tylko sobie w domu odgrzeję. Jezu. Aha, sok miał być miejsce. Dobra, to woda. O Boże. I to, dobra. E, proszę, zapraszam. A to ja. E, dla mnie, tak? Tak, dla ciebie. E, tutaj sok chciałaś jeszcze. A, no tak, zapomniałam. I tu masz torbę. Dobrze, dziękuję bardzo. O cholera. Ten hamburger. Masz tutaj sok. Ale nie pij, po zupie wypijesz. Malinowy, ja wolę pomarańczowy. No przykro mi. A Jezu, jak to jest cie- jasno, aż słońce razi. Znaczy, Boże, co ja bradzę. <laughs> Hej, o czym ty mówisz? Ciszej bądź. Możesz się śmiać, ale cicho, okej? A oni ciągle są głośni i gadają o różnych rzeczach. Kto? No oni. Oni są yy, jako grupa przyjaciół, tak? Nie wiesz. Dobra, dobra, Jezu. Może sobie coś kupić stąd. O, chyba sobie wezmę do domu coś. Czekaj. Ile to się płaci? Za darmo nie wierzę. Można się najeść za darmo. Nie wierzę. To ja wezmę, to nie. To. Ach. Tylko jeszcze jest... O, jest. A ja już myślałam, że nie będzie mogła tego... Może, może nie ma. Dobra, ty widziałeś automat, w którym jest jedzenie za darmo. No i co z tego? No i to z tego, że nigdzie w żadnym automacie nie kupisz jedzenia za darmo. A, Jezu, jestem głodna. Zaraz będziesz miała zupę. Nie pij soku. Wiem, no wiem.
Ze wszystkim trzeba się spieszyć, cholera. Tutaj jest zupa do gara na to, na gaz. W piekarniku nic się nie robi, dobra. E, tutaj, o, herbata, trzeba zalać już. O, dobra. Mhm. Ciągle czuję ten smród, jakby coś się smażyło w piekarniku, ale nic się tam nie smaży, cholera. Gotowe to danie? Jeszcze nie! Będzie. O, już idzie facet. Przepraszam za opóźnienie, ale coś się stało kucharzowi. Proszę, tutaj zupa dla pani, a tutaj dla pani herbata. Smacznego, życzę, życzę rachunek ym, zaraz przyniosę. Mmm, ciasto. Mm, mm, mm. O, zupa. Eee. Ech. A rachunek y, to będzie dwadzieścia pięć pensów. Aha, gdzie mam zapłacić? Najlepiej teraz. Mm, proszę. Dziękuję. No dobra. No dobra, zjadłeś w końcu? No zjadłam, już zjadłam. Dobra, to lecimy, zostawia się tutaj, to nie? Przecież się nie zanosi. No raczej nie, no to chodźmy. Ej, poczekaj na mnie może, co? Jezu, zakupie gówniara. No dobra, to kończę ten odcinek. Właśnie restauracja. Tutaj widzicie, wszystko jest. Darmowe jedzenie z automatu, sklepik, no i toaleta. A właśnie, toaleta. Ach. O, jak w tej toalecie śmierdzi. <laughs> Dobra, idę. To cześć, do zobaczenia w następnym odcinku.